Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na kolejnych wspaniałościach z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Od czasu do czasu ktoś, jakiś internauta, znajomy, przyjaciel, yy, przysyła mi materiał dotyczący całunu turyńskiego. Czasem są to jakieś wypowiedzi naukowców, czasem są to jakieś reportaże, czasem jest to jakiś film dokumentalny. Całun turyński, czyli mm, relikwia, która od bardzo wielu lat wzbudza ogromne kontrowersje, jest rzekomo płótnem, w które został owinięty Jezus Chrystus po swojej śmierci, na którym odbiła się postać Jezusa Chrystusa, a w zasadzie krew z ciała Jezusa Chrystusa. Widać na tym ślady krwi, widać rany, widać jakiś wizerunek postaci. Ten całun ma cztery metry, troszkę ponad metr szerokości. Są na nim jakieś ślady konserwacji i od czasu do czasu wywołuje pewne kontrowersje. Kontrowersje polegają na tym, że część naukowców twierdzi, że jest to prawdziwe płótno pochodzące z czasów Pana Jezusa. Część uważa, że absolutnie nie, że jest to falsyfikat, który powstał w okolicach tysiąc trzystego roku. Po raz pierwszy Całun Turyński przedstawiono publicznie w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Wtedy go wystawiono na widok publiczny, zrobiono kilkanaście zdjęć i od tego się tak naprawdę wszystko zaczęło. Wtedy zauważono, że na płótnie ręce są przedstawione w ten sposób, że przebite są nadgarstki, a nie dłonie. I oczywiście dla jednych to był dowód przeciwko, dla drugich to był dowód za prawdziwością całunu turyńskiego. W latach siedemdziesiątych było takie badanie, pierwsze tego całunu, bardzo poważne naukowe badanie, polegające na badaniu pyłków na płótnie. W siedemdziesiątych latach szwajcarski biolog i kryminolog Max Frei Sulzer sprawdził na tym płótnie wszystkie pyłki. Udało mu się zidentyfikować pięćdziesiąt osiem pyłków i jednoznacznie stwierdził, że czterdzieści jeden rodzajów pyłków występuje wyłącznie na terenie Judei, co miało rzekomo potwierdzać autentyczność tego całunu.
W siedemdziesiątym ósmym roku po-, zrobiono badania rentgenowskie i te badania raczej skłaniały się ku temu, że płótno jest nieprawdziwe. Takim najważniejszym badaniem dotyczącym całunu turyńskiego było badanie, e, tak zwane datowanie radiowęglowe metodą datowania C czternaście. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku trzy niezależne od siebie zespoły badawcze pobrały pł-, próbki płótna i zbadały pod kątem właśnie tego datowania, y, C czternaście. Mm, Nie wchodząc w szczegół-, w szczegóły, to badanie było bardzo nieprecyzyjne, e, i ta metoda ma tylu samo zwolenników, co krytyków i jednoznacznie nie da się ocenić, czy, e, na podstawie tej metody, czy całun jest autentyczny, czy też nie. No i prawdę powiedziawszy, ja nie mam zielonego pojęcia, czy całun turyński jest autentyczny, czy nie. Gdy ktoś mnie o to pyta, to mówię, że nie wiem, nie jestem naukowcem, nie mam w ogóle dostępu do całunu, w związku z czym nie jestem w stanie, e, wypowiedzieć się jednoznacznie, czy jest on autentyczny, czy nieautentyczny. To znaczy, czy on przedstawia faktycznie jakąś zmarłą osobę, która została zawinięta w to płótno po swojej śmierci, czy też jest to malowidło, jak niektórzy utrzymują, wykonane w mm, okolicach czternastego wieku. I nie wiem tego. I nie mam zamiaru się na ten temat wypowiadać. Być może jest to prawdziwe, być może to jest nieprawdziwe. Wiem natomiast na pewno, na podstawie Bożego Słowa, że nawet jeśli całun jest autentyczny, to nie przedstawia osoby Jezusa Chrystusa i Jezus Chrystus nie był zawinięty w ten całun. Nie potrzebuję być do tego naukowcem, nie potrzebuję znać się na metodzie pyłków, nie potrzebuję znać się na metodzie C czternaście, nie potrzebuję dotykać tego całunu, by wyrazić swoje stanowisko, że na sto procent osoba owinięta w te płótno, jeśli ono jest prawdziwe, to nie jest Jezus Chrystus. Jedyne, co do tego potrzebuję, to otworzyć Ewangelię Jana na dwudziestym rozdziale i w wersecie siódmym tego rozdziału czytamy tak. Zobaczył też chustę, która okrywała mu głowę, leżącą nie razem z płótnami, lecz złożoną obok. Biblia jednoznacznie mówi, że osobno była zawinięta w chustę głowa Pana Jezusa, a osobno reszta ciała. Dlatego z całą pewnością całun, który jeśli jest prawdziwy, otaczał całe ciało i głowę jakiegoś zmarłego, to nie otaczał głowy, Jezu, głowy i ciała Jezusa Chrystusa.
I nie bardzo rozumiem, jak ludzie wierzący mogą więcej czasu spędzać nad datowaniem C czternaście i nad pyłkami, i nad dokumentami czy pseudodokumentami z różnych dokumentalnych bądź pseudodokumentalnych kanałów telewizyjnych czy też internetowych, zamiast otworzyć Boże Słowo na Ewangelii Jana na dwudziestym rozdziale, siódmym wersecie i jednoznacznie wypowiedzieć się, że Całun Turyński nie przedstawia osoby Jezusa Chrystusa. Po co w ogóle ten fragment w Słowie Bożym i dlaczego Słowo Boże mówi o tym, że osobno była zawinięta głowa i chusta była złożona, kiedy uczniowie, najpierw uczennice, weszli do grobu Pana Jezusa, a osobno było zawinięte, osobno było płótno na zawinięcie reszty ciała. Myślę, że nie dlatego, że Pan Bóg chce udowodnić całun, to gdzieś przy okazji po prostu jest dla nas dowodem, tylko to jest bardzo ważne w tradycji żydowskiej. Otóż w tradycji żydowskiej, kiedy siadano do stołu, kiedy jedzono i kiedy ktoś na chwilę wstał ze stołu i chciał do tego stołu wrócić za jakiś czas i nie chciał, żeby posprzątano mu naczynia, żeby mu zabrano jedzenie, to mm, chustę, którą miał wytrzeć twarz po jedzeniu, ładnie złożył i położył na stoliku. I to było jednoznacznym sygnałem, że on wróci jeść. A kiedy on skończył jeść i chciał, żeby posprzątano po nim, to zmiecioną chustę rzucił na stół. I to było jednoznacznym sygnałem, że on już nie wróci jeść. Kiedy uczniowie weszli do grobu Pana Jezusa, zobaczyli złożoną obok chustę. A to był sygnał od Jezusa Chrystusa do swoich uczniów, że On jeszcze tej historii nie skończył, że go zabili, ale On tu wróci. I właśnie dlatego kocham Biblię, a jestem ostrożny w świeckich i światowych dokumentach o Biblii. Masz jakieś pytania dotyczące wiary? Mniej telewizora, mniej reportaży, mniej dokumentów ludzi niewierzących, a więcej Słowa Bożego. Wspaniałości z nieba, do usłyszenia jutro z Bogiem. Pa.